Szanowni Państwo, samorząd województwa pomorskiego odpowiada za 17 szpitali i przychodni. W 2015 roku udzielono w nich pomocy blisko 1,5 miliona razy. Są to nie tylko placówki oferujące bardzo specjalistyczne usługi, często unikatowe w skali kraju formy leczenia, ale także miejsca, w których znajdziemy kompleksową pomoc i życzliwą obsługę. Wszystkie przekształcenia w Pomorskiej Służbie Zdrowia miały jeden cel: doprowadzić do tego, aby mieszkańcy mieli gwarancję, że w każdym przypadku mogą uzyskać fachową i na dobrym poziomie pomoc. Od 2007 roku korzystamy z funduszy europejskich. Unowocześniliśmy większość naszych placówek. Wydaliśmy na ten cel ponad 220 milionów złotych. Ale to nie koniec. W kolejnych latach chcemy unowocześnić nasze szpitale. Wszystkie te nakłady pozwolą nam czuć się bezpieczniej w naszych pomorskich szpitalach. Osiągnęliśmy naprawdę duży postęp, podnosząc jakość zdrowia mieszkańców województwa pomorskiego. Jesteśmy zdrowsi i żyjemy dłużej. Zdrowie mieszkańców naszego województwa spoczywa w dobrych rękach.
Wojewódzki Szpital Psychiatryczny imienia profesora Tadeusza Bilikiewicza w Gdańsku to jedyna placówka w regionie, która oferuje możliwość leczenia szpitalnego małym pacjentom z problemami psychiatrycznymi. Znajdą tutaj również pomoc dorośli pacjenci z zaburzeniami psychicznymi, uzależnieni od substancji psychoaktywnych lub z zaburzeniami jedzenia. W 2016 roku zakończono przebudowę oddziału dla dzieci i młodzieży. Na 11 oddziałach leczy się rocznie prawie 5000 osób. Wojewódzki Zespół Reumatologiczny imienia Jadwigi Tic-Kosko w Sopocie. Szpital posiada 3 oddziały reumatologiczne dla dorosłych, oddział reumatologiczny i rehabilitacyjny dzieci oraz poradnie dorosłych i dzieci. Placówka oferuje wiele specjalistycznych usług, programy leczenia biologicznego w przewlekłych chorobach reumatycznych, kriokomorę ogólnoustrojową. Rocznie szpital i poradnie udzielają pomocy ponad 26 tysiącom pacjentów. W ramach Centrum Zdrowia Psychicznego w Słupsku działa Izba Przyjęć oraz Oddział Psychiatryczny i Terapii Uzależnień. Ponadto działają tutaj poradnie również dla dzieci i młodzieży. Pacjenci mogą liczyć nie tylko na farmakoterapię, ale także terapię ruchu, zajęcia relaksacyjne, psychoedukację, trening umiejętności społecznych lub muzykoterapię. Rocznie z usług szpitala korzysta 7155 osób. Szpital dla nerwowo i psychicznie chorych imienia Stanisława Kryzana w Starogardzie Gdańskim to jeden z największych i najstarszych w Polsce zakładów psychiatrycznych. Szpital oferuje kompleksowe leczenie dorosłych oraz dzieci i młodzieży. W ramach placówki działa m.in. oddział psychogeriatryczny oraz oddział leczenia zaburzeń osobowości. Jeden z dwóch takich ośrodków w Polsce. Między innymi dzięki środkom Urzędu Marszałkowskiego Województwa Pomorskiego wyremontowano 15 oddziałów.
Pomorskie Centrum Chorób Zakaźnych i Gruźlicy to specjalistyczna placówka oferująca leczenie dorosłych i dzieci, między innymi w zakresie chorób zakaźnych, ale także chorób płuc. Szpital dysponuje między innymi boksami Melcera, izolatkami przeznaczonymi do leczenia chorych na szczególnie niebezpieczne choroby zakaźne oraz potencjalne ofiary ataków bioterrorystycznych. Ostatnie lata przyniosły inwestycje w szpitalu. Zakupiono sprzęt medyczny, ale także rozbudowano instalacje do stacji dezynfekcji ścieków szpitalnych. W centrum hospitalizowanych jest ponad 8 tysięcy pacjentów rocznie, a specjalistyczne przychodnie przyszpitalne udzielają ponad 26 tysięcy porad. Szpital Dziecięcy Polanki imienia Macieja Płażyńskiego w Gdańsku, spółka z o.o. Placówka oferuje leczenie na 8 oddziałach, między innymi w zakresie alergologii i chorób płuc oraz anestezjologii i intensywnej terapii. W ostatnich kilku latach szpital również ze środków przekazanych przez Urząd Marszałkowski Województwa Pomorskiego zakupił nowy sprzęt medyczny. Szpital specjalistyczny w Prabutach oferuje leczenie na 6 oddziałach, między innymi pulmonologii, chorób wewnętrznych oraz chirurgii klatki piersiowej. W ciągu kilku ostatnich lat szpital zakupił nowy sprzęt do leczenia operacyjnego raka płuca oraz wideokolonoskop. Kompleks Szpitala Specjalistycznego w Kościerzynie składa się ze szpitala w Kościerzynie oraz placówki w Dzierżążnie, szpitala rehabilitacyjnego. Oferują one możliwość leczenia m.in. w zakresie ortopedii, ginekologii oraz rehabilitacji, również dzieci. W 2015 roku z usług szpitali oraz przyszpitalnych przychodni skorzystało 67 tysięcy osób. W szpitalu działa m.in. tzw. szybka terapia onkologiczna. Kopernikus Podmiot Leczniczy to spółka, w ramach której działają 3 przedsiębiorstwa. Szpital imienia Mikołaja Kopernika, Szpital Świętego Wojciecha oraz Wojewódzkie Centrum Onkologii. To ośrodki zapewniające specjalistyczne i kompleksowe usługi. Oferują leczenie od chirurgii urazowo-ortopedycznej, urologii, ginekologii i onkologii, po neurochirurgię, kardiochirurgię oraz pediatrię. Szpital Świętego Wojciecha to jeden z niewielu ośrodków w Polsce, który zajmuje się kardiochirurgią dzieci i młodzieży do 18 roku życia z wrodzonymi wadami serca. Szpital specjalistyczny imienia Floriana Ceynowy w Wejherowie umożliwia dostęp do kompleksowego leczenia na kilkunastu oddziałach, od chirurgii ogólnej i okulistyki, poprzez ginekologię oraz neonatologię, po intensywną terapię i kardiologię. Z usług placówki korzysta rocznie blisko 100 tysięcy pacjentów. W szpitalu wyremontowano lub dodatkowo wyposażono m.in. oddział ratunkowy, położnictwa i ginekologii, otolaryngologii. Wojewódzki Szpital Specjalistyczny imienia Janusza Korczaka w Słupsku umożliwia leczenie na 21 oddziałach. Działa tutaj m.in. ośrodek kardiologii, neurologii, neurochirurgii oraz onkologii. W ostatnich latach dzięki środkom z Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Pomorskiego szpital zakupił sprzęt i wyposażenie służące do diagnostyki i leczenia chorób onkologicznych, układu sercowo-naczyniowego i cukrzycy.
Tylko w 2015 roku leczyło się blisko 67 tysięcy osób. Ponadto udzielono prawie 85 tysięcy porad ambulatoryjnych. Szpitale Wojewódzkie w Gdyni to spółka, w ramach której działają dwa przedsiębiorstwa: Szpital Świętego Wincentego a Paulo i Szpital Morski imienia Polskiego Czerwonego Krzyża. Z usług kilkudziesięciu oddziałów i poradni korzysta rocznie 156 tysięcy mieszkańców regionu. Dzięki środkom przekazanym przez Urząd Marszałkowski otwarto Gdyńskie Centrum Kardiologiczne oraz wyremontowano oddział położniczy.